Witajcie w kolejnym vlogu, w kolejnym vlogu. Wczoraj Wam się podobało, mi też się podobało, taka fajna, elastyczna, ruchoma forma. Dzisiejszy temat jest następujący. Zawsze jest to temat zainspirowany tym, w jaki sposób my wchodzimy w interakcję, czyli co mi pokazujecie, jacy jesteście i co dla Was było dziwne, nowe. Nagrałem już w zeszłym roku, w zeszłym roku na początku roku, w zimę, film o tym, jak można było lepiej obsłużyć mnie jako klienta przy kupnie odżywek. Odżywek takich sportowych, proteinowych. Dobra. Do tej pory tam jest sporo komentarzy i często się pojawia komentarz, że jestem takim księciem, wokół którego trzeba skakać i gdyby każda firma miała podchodzić w tak indywidualny sposób do klienta jak do mnie, no to by poszli z torbami, bo przecież każdy by to wykorzystywał. I sobie tak myślę, że to, że ja widzę więcej prawdopodobnie niż spora część z Was, która nie działa w e-commerce, czyli sprzedaży online, powoduje, że jest to moim przekleństwem, a również superpower. Przekleństwem dlatego, że ja to widzę i widzę łatwość, z jaką można to naprawić i również widzę ryzyko, które powoduje, że za każdym razem, gdy klient wchodzi w interakcję z danym sklepem, on się może potknąć. I za każdym razem może mieć tego typu takiego mindfucka, jak ja miałem wtedy podczas tych zakupów. Więc mi chodzi o to, żeby szybko te błędy wyeliminować. I ludzie, którzy komentują to, mam wrażenie, że po pierwsze na pewno sami nie sprzedają online i sami nie mają podejścia przedsiębiorcy, który chce, aby wskazano mu błędy. I to jest bardzo rzadkie podejście. Ktoś chce, żeby wskazać mu błędy. Ilość ludzi, która chce się tak pławić tym, jak są bardzo zajebiści, jest tak ogromna, że to przesłania im takie krytyczne spojrzenie na siebie samego i swój biznes, co można poprawić. Czasami zdarzy się, że klient nam wyśle negatywny komentarz albo maila, który mówi, jak bardzo, jak bardzo został źle przez nas obsłużony i mówi na koniec maila, że dziękuję za to, że dziękuj, dziękujcie za to, że w ogóle tego publicznie nie piszę. A ja chcę, żeby ludzie pisali publicznie, po to, żeby mógł się z tym skonfrontować, naprawić to, albo czasami utrzeć nosa takiemu klientowi, który zupełnie bezpodstawnie coś od nas chce. Natomiast tutaj chodzi mi o taką mentalność kogoś, kto no nie znam się, ale chętnie doradzę. Albo poteoretyzujmy na ten temat. Mówiłem wam o książce wczoraj a propos tego, jak reagować na czyjąś prezentację. Nie chodzi o to, żeby za każdym razem bombardować negatywnymi argumentami. To nie wyjdzie, nie można, to nie pomyślałeś, ale przez chwilę zastanowić się w sposób taki bardzo krytyczny na temat tego, czy ktoś przypadkiem w tym nie ma odrobinki racji. No i im dłużej się nad tym zastanawiam, tym więcej racji widzę w czyimś komentarzu i tym więcej mogę do swojego biznesu wdrożyć, poprawić. To jest największa wartość.
Dalej, wiecie co? Mam dzisiaj takiego nichcieja, że po prostu nie chce mi się i nie robię. Dlatego moim sposobem to nie chce mi się, dlatego to zrobię, jest skonfrontowanie się jak najszybciej z listą obowiązków, którą mam do wykonania. Brzmi na maksa prosto, ale im dłużej zwlekam, im dłużej zwlekam, tym trudniej jest to zrobić. I znowu jest to kolejny banał, którym pewnie ty też wiesz, ale ja ci o tym przypomnę po to, żebym podczas tego montażu i oglądania tego wideo później sam o tym sobie przypomniał dalej. Ja robię w ten sposób, że wypisuję sobie listę rzeczy, z którymi się muszę zmierzyć, zderzyć. I zauważyłem też, że presja czasu powoduje, że jestem bardziej efektywny w tym działaniu. Czyli gdy rzeczy robią się ważne, pilne, no to tego ognia jest więcej. Ale, ale to jest bardzo niebezpieczne, bo istotne jest to, żeby robić rzeczy ważne wtedy, gdy są ważne, a nie wtedy, gdy są pilne. No i moje narzędzie do zarządzania projektami, szczególnie w niedzielę, taki dzień luźniejszy, gdy nikt nie dzwoni, jest bardzo proste. Kartonik, o, kartka wcześniej. Kartonik i są cztery taski na tej kartce. O, tutaj wam pokażę. Pierwsza to zrobić wideo. Robimy. Druga, napisać ofertę do klienta, czy podsumować sobie spotkanie z klientem, które mieliśmy ostatnio. K R S, dzisiaj jest dzień składania sprawozdań spółek online, więc muszę to zrobić. No i opis projektu, który muszę znowu zebrać w kilka myśli, żeby to w mailu ładnie się komponowało, było w sposób skondensowany, wysłane do mojego partnera biznesowego, z jakim będziemy te takie dziwne rzeczy tutaj realizować. No i jak to się dzieje, że właśnie takie proste rzeczy, zajm-, znaczy proste rzeczy, to mi zajmie łącznie, łącznie maks dwie godziny, natomiast zwlekanie dzisiejsze było w sumie czasu na pewno większej niż te dwie godziny. Wiecie co? Nie wiem, skąd to się bierze. Po prostu taka jest natura ludzka i nawet mi komuś to ciśnie, napierdziela i tak dalej. Zdarzają się takie dni jak dzisiaj. I nieważne, co bym robił, ta pieprzona karteczka sama się nie zrobi, a przez sam fakt tego, że... O, wyostrzy się tej karteczkę, o. I przez sam fakt tego, że są rzeczy tylko i wyłącznie ważne do zrobienia, no to nie mogę tego sobie odpuścić, a byłoby bardzo łatwo to odpuścić. Idziemy dalej. Mówiłem wam wcześniej o tej książce Firma, czyli Ty, która będzie w sprzedaży już po, po niedzieli będzie w sprzedaży. O. Czytałem z jedną trzecią tej książki. No i fajnie jest sobie porządkować myśli, które ktoś zebrał w swoją książkę. No i też fajnie jest na chwilkę zastanowić się nad rzeczami, które ktoś zakwestionował i upewnić się, że na pewno to kwestionowanie jest dobre dla mojego biznesu, jest dobre dla mnie i czy będzie mnie wspierało. Tak samo z przekonaniami. Mam przekonanie A B C D, to jest tylko przekonanie. Pytanie, czy ono mnie wspiera, czy mi podcina nogi. Jeżeli wspiera, ciśniemy, robimy więcej, skupiamy się na tym, jeżeli mnie to nie wspiera, no to trzeba to bardzo szybko skillować. I tam jest takie ciekawe podejście do wzrostu, czyli żeby ograniczyć sobie wzrost.
No bo ile można zrobić pieniędzy? No zawsze więcej. Ilu pracowników można zatrudnić? No zawsze więcej. Ile projektów do siebie można wziąć? No zawsze więcej. I ja lat temu dziesięć zrobiłem taką firmę, firmę, która miała więcej pracowników, projektów, biura, ale to nie wychodziło, bo to było sprzeczne ze mną. Też mówię o tym wielokrotnie w moich materiałach. I teraz zakwestionowanie wzrostu, czyli chcę wzrosnąć na przykład o pięćset tysięcy, ale nie o milion. Ale co w tym jest złego? No to, że wszyscy mówią, no bądź tym unicornem, ciśnij, napierdzielaj i zarobię więcej i więcej i więcej. Ale co gdyby sobie wyznaczyć to minimum zarobienia, które po osiągnięciu powoduje stan zadowolenia? No ale to jest takie mało modne, no bo tak wszyscy mówią, żeby więcej. No właśnie! I chodzi o to zakwestionowanie tego więcej. Czyli ile potrzebuję pieniędzy, ile potrzebuję projektów, ile potrzebuję kreatywnych zadań, jaki to jest poziom, niech to będzie pięćset, ale pięćset pięćdziesiąt już mi nie jest potrzebne. Chyba że tego chcę, chyba że jest to moja długoterminowa wizja, chyba że się zmieniłem, chyba że coś się wydarzyło i potrzebuję wygenerować więcej. A co gdyby stworzyć koncept firmy bazującej na tym, że pracujemy przez trzy miesiące, dwa miesiące nic nie robimy, znowu trzy miesiące, dwa miesiące nic nie robimy i znowu trzy miesiące i znowu nic, trzy nic nie robimy i tak dalej. No i w moich marzeniach i celach, cel to obrane, marzenie w działanie, no tak, a też chodzi o marzenia, które pobudzają wyobraźnię, kreatywność i taką długą wizję, jest to, żeby każdy z moich widzów, czyli ty, szczególnie ty, do ciebie teraz mówię, szczególnie ty, ty, o, do ciebie tak patrzę, tu, ty, ty, kupił każdą moją książkę, którą wydajemy. I teraz, gdyby tak było, to mógłbym nic innego nie robić, jak tylko skupiać się na lepszej, większej jakości dawaniu wam darmowych materiałów, z których się możecie uczyć. I wiecie doskonale, że moje materiały są często znacznie lepsze niż płatne materiały kursów czy jakichś dziwnych, drogich rzeczy, które kupujecie. Wiecie to. Ja też to wiem, tylko sobie argumentujecie, że jest inaczej. I gdybyśmy mieli taką relację, że jeżeli ja pokazuję książkę, hej, na przykład jest ta książka w ofercie O S M Power i teraz to wideo ma tysiąc, dwa, trzy, pięć tysięcy viewsów i każdy z was poszedł po ten zakup, czekajcie, sprawdzę, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Gdyby każdy z was poszedł w to, to miałbym jeszcze więcej czasu dla siebie po to, aby jeszcze lepiej wam służyć. Więc to wideo jest początkiem call to action, żeby każdy z was szedł za moją rekomendacją książkową. Bo zobacz, jeżeli oglądasz to wideo, kolejne z serii, może jest to twoje kilkudziesięcio wide-, kilkudziesięciotysięczne, nie, setne wideo, które oglądasz u Osmana i może kupiłeś jedną książkę tylko u Osmana.
I teraz zobacz, gdyby, jak nasza relacja wyglądałaby inaczej, gdyby się za każdym razem wydawał u mnie trzydzieści złotych, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych, gdyby każda odsłona przekładała się na zakup u mnie jednej książki. Jakim sprzętem mógłbym nagrywać dla ciebie? Jakie rzeczy mógłbym ci pokazywać? Jakie aktywności moglibyśmy razem realizować? Zobacz, pomyśl o tym. I tak sobie marzę o tym, żeby nawet ci, którzy klikają łapki w dół, dają hejterskie komentarze, czy tam piszą brzydko w internetach, żeby nawet oni ten produkt za cztery dychy kupili, żeby powiedzieć, zobaczyć, doświadczyć, żeby mieli co zhejtować nawet, nie? Żeby to były takie relacje między nami, że kupujesz, bo ja to rekomenduję. I to jest budowanie brandu, i to jest budowanie zaufania. I teraz to ja muszę wymyślić, co zrobić, aby jeszcze głębiej z wami wejść w relację. Nawet pomyślałem, żeby na tym wideo powiedzieć, że kup książkę do każdego zadzwonię, ale boję się, że moje marzenie by się mogło zrealizować w ciągu jednej doby i musiałem zrobić tysiąc telefonów i robiłbym to pewnie przez miesiąc. A może to właśnie jest taki eksperyment? To dlatego się jeszcze boję. A może się boi i trzeba go zrobić? Nie, muszę z żoną pogadać, bo gdybym się wpakował w tysiąc telefonów w dobę, to bym chyba... O Jezus Maria, musiał się sklonować, więc z Dominiką na pół dzwonili. W przedstawicielstwie Marcina Osmana. Dzień dobry, Dominika Szymańska. Who knows, who knows. Ale takie mam rozkminy. I przejście do luźniejszej formy vlogowej pozwala mi być z tobą w jeszcze głębszej, lepszej relacji i to jest moim celem. Aby dawać ci merytorykę, uczyć się nawzajem od siebie i robić jeszcze większe projekty, ale uwaga, to nie wydarzy się bez ciebie. I teraz, jeżeli to wideo oglądasz i obejrzałeś kilkadziesiąt moich wideo wcześniej i jakimś cudem jeszcze nie masz książki Marcina Osmana Biznes Ci ucieka, mojej pierwszej książki, to rozpocznijmy relację między nami od tego, że wejdź sobie w link poniżej i zamów sobie książkę za trzydzieści dziewięć złotych, czterdzieści złotych Marcina Osmana i w ten sposób rozpocznijmy naszą relację dalej. Mogę mieć taką prośbę? I zobaczmy, jaki jest to test relacji między nami. Żeby mi się nie chciało później tych wideo otworzyć, jak zobaczę trzy zamówienia. A dobra, to od was zależy. To od was, kurde, zależy. E, a pytanie, jakie do was mam? Co mogę do was zrobić? Co was interesuje? Co chcecie więcej? Co chcecie inaczej? Jakie tematy was najbardziej interesują? I to będzie początek kolejnej serii wideo luźnych vlogów z łapki, które będą nie Q and A, ale całym rozbudowanym odcinkiem na tematykę, którą tutaj posuniecie.